Są też w środku. Operacja Kosztowne Zwycięstwo. Co to znaczyło? Cokolwiek to było, chyba nie zakończyło się za dobrze. Tutaj żołnierze musieli spać. Pewnie coś jak dormitoria w sercu matki. Co to za miejsce? Meble były metalowe? To niezbyt wygodne. Chociaż to świat metalu. Pewnie byli przyzwyczajeni. Tylko jedno łóżko. Może izba przywódcy. Te kable prowadzą do źródła zasilania. Czerwone światło. To chyba znaczy, że nie ma zasilania. Holograficzny interfejs. To musi być jakiś kod. Może spróbuję przeskanować przedmioty w okolicy. <laughs> Dobrze wiedzieć.
Trzy linie zasilające, trzy źródła. Pierwszy z głowy.
Ej, jak chcecie wiedzieć, jak spamiętałem reboot systemu geotermii, to szło tak. Leszek leci na północ latem, na wschód wiosną, na zachód jesienią, na południe zimą. Niespodziewana poezja natury z ust Majka Mechanika, co? <laughs> Jak zwykle przerastam oczekiwania.
I drugi. Jeszcze jeden. Chyba się udało. Przynajmniej tak to brzmi.
Odgłosy pracy i rozmowy. Więcej ludzi zaćmienia. Musi być inne wyjście. Cicho.
Kto tam jest? Przyszła po nas. To jest ciało? Ktoś zamordował jednego z nas.
Tu się to zakończy.
Dalej, bracia, bierz!
<laughs> I tak potrzebowałam przepierki. Co to jest?
To? Mapa.
Mapa czego?
Naszego świata. Planety Ziemi, Aloy. Świat nie jest płaski, jak myślałaś.
Czemu miałabym tak myśleć? Podczas zaćmienia cień padający na księżyc jest zaokrąglony, więc nasz świat jest kulą. Czyli tak to wygląda. Z daleka.
No, porozmawiamy o tym przy innej okazji. Wracaj do roboty.
Roboty Faro rozprzestrzeniały się po całym świecie, pożerając wszystko. Ale Elizabeth zdołała je w porę powstrzymać. Tylko jak? Zaćmienie. Majstrują przy metalowym diable. Mam nadzieję, że nie chcą go obudzić.
Uwaga! Słońce i cień!
Kolejny hoperz. Ten może się poruszać.
Jestem gotowa. Muszę być. Tylko spokojnie. Udało się. Więc ci żołnierze dawno temu musieli walczyć z setkami naraz?
Dziękuję, doktor Sobek. Proszę usiąść.
Co? Będzie pan jej dziękować po tym, co powiedziała?
Doktor Sobek przedstawiła sytuację bardzo jasno, generale, i dała nam pewien wybór. Wypada podziękować.
Ja tylko... To znaczy, mój Boże!
Może odłożymy tę rozmowę.
Nie będzie żadnej dyskusji. Widzieliście liczby. Baro pokryje koszty, ale za jego forsę nie kupimy czasu, którego potrzeba na ukończenie nowego świtu. Czas będzie nas drogo kosztował.
Oj, daj spokój.
Jeśli ulepszymy flotę i jakoś złamiemy kody...
Nie słuchaliście? Roboty nie będą już za was walczyć. W kwestii hakerstwa zbuntowany Rój jest prawdziwym mistrzem. Użyjcie jakiegoś automatu, a opanuję to i wyślę na was.
Ale to? To oznaczałoby śmierć dla naszych cywili.
Dowódcy! Wróg, z którym walczymy, mnoży się szybciej niż nadążamy go zabijać. W dodatku żywi się naszą biomasą. Nowy świt to nasz jedyny ratunek.
Czyli, że damy karabin wszystkim cywilom dość silnym, by go udźwignąć, pokażemy im, gdzie jest spust i wyślemy na front? Jak ich do tego przekonać?
Dając im to, za co warto walczyć. Nowy świt. Ściśle tajny program superbroni, który nas ocali. Jeśli uda nam się utrzymać na tyle długo, aby doktor Sobek zdołała go ukończyć. Wysłałem plik, który zawiera plan operacji Kosztowne Zwycięstwo.
Plan operacji? Chyba masowego mordu.
To wszystko, co nam zostało. Nie ma alternatywy. Doktor Sobek, na potrzeby projektu Nowy Świt skorzystamy ze zdemobilizowanego kosmodromu pod Bryce w stanie Utah. To duża maszyna. Kiedy pani zacznie?
Ma pan już główną i rezerwową listę kandydatów. Większość to obcokrajowcy albo ludzie korporacji, więc wydostanie ich.
Spokojnie. Stworzymy pani zespół. Na pewno.
Do widzenia.
Kosmodrom? Co to takiego? Co ci ludzie zrobili? Co zrobiła Elizabeth?
Dobrze, że mogę stąd wyjść. Teraz muszę znaleźć ten kosmodrom, o którym mówili.
Sprawdziłem dane i zlokalizowałem go. To dobra wiadomość.
A zła?
Znajduje się pod Cytadelą. Pałacem w Zmierzchu.
W stolicy Kardża Cienia. To raczej słabe miejsce.
W pałacu roi się od agentów zaćmienia. Wielu z nich jest wysokiej rangi i wszyscy noszą fokusy. Gdy cię ujrzą, Hades też będzie wiedział. I znowu każe cię zabić, ale tym razem będziesz mieć na głowie całe wojsko Kardża Cienia.
No to wyłącz ich fokusy. Już to robiłeś.
To nie takie proste. Za dużo tutaj fokusów i wszystkie komunikują się między sobą, a razem z Hadesem tworzą infosieć.
Infosieć. Co to?
Wyobraź sobie ogromną, niewidoczną pajęczynę rozciągającą się nad całym krajem i łączącą fokusy, co umożliwia im porozumiewanie się na wielkie odległości.
No dobrze, więc jak można zniszczyć tę sieć?
Zniszczyć sieć. No nieźle. Tak. Istnieje sposób. Słaby punkt sieci.
To idziemy.
Ha. Prześlę lokalizację do twojego fokusa. Udaj się tam, a gdy będziesz w pobliżu, otrzymasz dalsze instrukcje.
Czym był nowy świt? Jaką broń skonstruowała Elizabeth? Udało jej się powstrzymać maszyny, ale jej świat.